Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiamy Volvo X C sześćdziesiąt z dwa tysiące dziewiątego roku. Tutaj auto, e, z silniczkiem rzędowym sześciocylindrowym o pojemności trzech litrów i, e, z turbosprężarką, legitymujący się mocą dwieście osiemdziesiąt sześć koni. Jest to wersja tak zwana T sześć, jak widzimy z opisu. I tak. Em, została tutaj zamontowana instalacja Stag QMAX. Jest to najwyższy produkt z oferty, em, producenta Stag. I tak, e, spalanie benzynki w takim aucie oscyluje w granicach osiemnastu litrów, spalanie L P G będzie tutaj około dwudziestu litrów. I powiedzmy może o podzespołach. Na pierwszym planie tutaj widzimy dwie listwy wtryskiwaczy, e, Hana. Cały komputer od instalacji gazowej jest schowany tutaj za akumulatorem. Tutaj wszystko jest ładnie poprzykrywane. E, wszystkie reduktory, filtry, filtry i, i filtry fazy lotnej są schowane w podszybiu. Jak widzimy, jest tutaj bardzo ciasno, jest bardzo duży silnik. I tak, e, na każdym przejechanym tysiącu kilometrów oszczędzamy około czterysta złotych. Em, dla porównania koszt przejechania na benzynie tysiąca kilometrów jest to osiemset sześćdziesiąt złotych, na L P G już tylko czterysta sześćdziesiąt. Przejdźmy dalej do wnętrza. Przełącznik w aucie zamontowaliśmy tutaj z brzegu między tapicerką. Jest on niewidoczny z zewnątrz, a, jedno, a jednocześnie dobrze widoczny przez kierowcę. Teraz tak, wlew gazu. Wlew gazu mamy standardowo pod klapką. Jak widzimy, jest to dwuczęściowy wlew dokręcany. Tak, w tym przypadku zamontowaliśmy zbiornik miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik czterdziestodziewięciolitrowy, co daje nam, e, około trzydziestu dziewięciu litrów gazu i zasięg, e, blisko dwieście kilometrów. Niby niewiele, ale jest to jedyny zbiornik, który pozwoli nam na zamknięcie równe podłogi. Tak jak widzimy, wszystko ładnie przylega na równo, więc, więc nic większego się nie, nie da. Tak, podsumow-, podsumowując, cena instalacji, czyli, e, zestawu Stag QMAX z reduktorem K M E Extreme i wtryskiwaczami Hana niebieskimi, jest to koszt trzy tysiące osiemset złotych i zwrot następuje po około dziewięciu i pół tysiąca kilometrów. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.